Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam Was w kolejnym odcinku z Kronik Avatara. Kontynuujemy omawianie drugiego z dwóch wybranych przez Was tematów. Zastanowimy się, skąd bierze się ogień u magów ognia i czy przypadkiem niesławny film miał w tym wypadku rację. Dlatego zaparzcie herbatkę godną Iroh. Usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. No więc poruszymy dzisiaj bardzo ciekawy, ale też trochę ciężki temat, który postaram się wam wytłumaczyć w jak najprostszy możliwy sposób, bo jak wiecie, w tym świecie kontrola żywiołów odbywa się poprzez tkanie czy też gięcie żywiołu, wykonując odpowiednie ruchy, aby te działały wedle woli maga. No właśnie, nie jest to tworzenie czegoś z niczego. Magowie wody używają istniejącej wody, magowie ziemi no ziemi i skał pod ich stopami, a magowie powietrza wiatru naokoło ich samych. Za to magowie ognia w dziwny sposób potrafią wyczarować ogień znikąd. Ale czy naprawdę jest to aż tak nieprawdopodobne? Cała ta mechanika działania magii ognia została nieco uproszczona w filmie The Last Airbender, gdzie magowie ognia potrzebowali jak każdy z żywiołów istniejącego wcześniej źródła ognia z ogniska, pochodni czy świec. Właśnie przez ten aspekt i dość dużą zmianę film był mocno krytykowany. Według mnie jednak całość wygląda lepiej w animacji niżeli w filmie. Naród ognia w końcu był zdolny podbić cały świat dzięki mobilności i szybkości, a także umiejętności tkania ognia z niczego. Ale czy to całe nic jest tak naprawdę niczym? Otóż nie do końca. Nawet w filmie pod sam niemal koniec wujek Iroh szokuje wszystkich super umiejętnością pozyskania ognia bez dostępu do jego źródła, co w animacji jest niczym niezwykłym. Co więcej, aby tkacz ognia mógł tworzyć ogień, potrzebował nie jednego, a aż dwóch źródeł mocy. Jakich dokładnie? Już spieszę z wyjaśnieniem. Pierwszym i w sumie najważniejszym jest słońce. To ono dawało magom główne źródło ciepła, przez co mogli wykrzesać więcej ognistych jęzorów. To również przez to magowie ognia byli najsilniejsi w samo południe, gdy słońce było u szczytu nieba. Wyjątkiem od tej reguły jest też kometa Sozina. Ta, jak wiemy, przelatywała raz na 100 lat i dawała magom ognia super wzmocnienie. No więc jednym ze źródeł jest właśnie jakieś bardzo gorące ciało niebieskie emitujące mistyczną moc ognia. Drugim źródłem jest sam mag. Jak to tłumaczy w jednym z odcinków Iroh, źródłem mocy u każdego maga jest jego żołądek, zwany morzem Chi. Czyli to właśnie tam tworzy się energia potrzebna do przetworzenia tej pochodzącej z samego słońca. A jak kontrolować to swoje wewnętrzne chi?
Otóż to także kwestia osobista maga ognia. W odcinku o wojownikach słońca oraz ocalałych ostatnich smokach Rao i Shao dowiadujemy się, że takie uczucia jak złość, gniew i nienawiść mogą być odpowiednie, aby do pewnego stopnia kontrolować zabójczą moc magii ognia. Ten po prostu jest większy i nastawiony, aby zrobić krzywdę drugiej osobie. Jednak to nie jest jedna z dróg. Ogień ma wiele barw, a jego źródłem może być troska, chęć pomocy, czy też inne pozytywne uczucie. Wtedy mag ognia, który odkryje w sobie inne uczucie dające mu moc, może używać magii ognia w bardziej precyzyjny sposób, by nawet przy jego pomocy leczyć, a nie ranić ludzi. Tak więc omówiliśmy dwa źródła mocy maga ognia. Jednym z nich jest słońce bądź kometa, druga to emocje i charakter maga ognia. Wracając do słów Iroh, kontrola mocy chi jest niezwykle trudną rzeczą. Mag używa jej podświadomie i nie musi nawet wiedzieć o jej istnieniu, aby tkać ogień. To też właśnie ci najwięksi mistrzowie, świadomi obu źródeł, jak ich pochodzenia, potrafią zdominować każdego, kto uważa, że źródło ognia pochodzi tylko z gniewu oraz słońca. Tutaj najlepszym przykładem jest oczywiście admirał Zhao, wierzący tylko i wyłącznie w siłę, gardząc szybkością oraz precyzją. Przez to przegrał z o wiele młodszym, zdaje się mniej doświadczonym Zuko. No więc, czy film miał rację, zmieniając formę i ograniczając magów ognia do ich stałego źródła? Nie. Czy animacja zrobiła to lepiej? <laughs> Zdecydowanie tak. Magowie ognia nie biorą swojej mocy znikąd. Posiadają swoje wytłumaczalne źródła. I najlepszym tego przykładem jest zaćmienie słońca. Wtedy to też magowie ognia bez jednego ze swoich głównych źródeł są bezużyteczni. Zostawiam was na koniec z pytaniem, a co ze źródłami pozostałych magii? Wiemy o źródle magii wody, to jest księżycu. A co ze źródłem magii ziemi oraz powietrza? Jądro ziemi? Pogoda? A może pora roku? Czekam na was w komentarzach. No i to by było na tyle. Wytłumaczyłem wam, skąd pochodzi ogień u magów ognia. Czy dacie radę odpowiedzieć na zadane pytanie pod koniec odcinka? Mam wielką nadzieję na porządną dyskusję w sekcji komentarzy. Zapraszam jak co tydzień na głosowanie w ankiecie na mojej zakładce społeczności. To tam wybieracie tematy na następne odcinki z serii. Proszę też Ciebie o zasubowanie kanału. Bardzo mi to pomaga w twórczości. Dzięki. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie!
Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Sozin żył około 102 lata ze względu na moc komety, co sugeruje, że mag ognia, który był pod wpływem tejże komety, zostaje automatycznie obdarowany dłuższą żywotnością. Nadzieja na mega starego, ponad 100-letniego Zuko w następnym awatarze wzrasta.